Halo, dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj wbite T dwadzieścia osiem, wbite, odkryte. A tak, tak ono wygląda. Możemy sobie z bliska obejrzeć. Taki duży kloc, dosłownie kloc. Dobra, i <clears throat> wczoraj rozegrałem tylko i wyłącznie jedną bitwę tym, dlatego że byłem tak zmęczony już tym T dwadzieścia pięć A T, że głowa boli. Nie miałem siły w ogóle już rozegrać e, no po prostu więcej bitew w tym T dwadzieścia osiem. Jedną bitwę tylko rozegrałem. Nie oddałem ani jednego strzału, bo nie zdążyłem dojechać do, do, do centrum akcji, że tak powiem. E, to zobaczymy, jak pójdzie tutaj. E, musicie się z tym pogodzić, że no, ja nie wycinam bitew i nie zostawiam tych najlepszych, tylko po prostu tak jak leci, tak będzie. Nie chodzi tutaj o to, żeby pokazywać, nie wiem, jakieś nie, super, super zajebiste duper bitwy. Tak jak to robi większość. Oczywiście, no wiadomo, że każdy z chęcią o-, ogląda dobrą bitwę częściej i, i poświęca więcej czasu na coś takiego, na oglądanie. No ale raz, że nie mam nawet możliwości wycinania takich rzeczy, niestety. A dwa, nawet już mi się tak naprawdę nie chce grzebać z tym wszystkim. Pojedziemy w miasto, zobaczymy, czy, czy będzie to takie twarde, jak ja spotykałem na bitwach. No się chłopaki tryknęli. Tutaj gościa ograniczam ruchowo, więc zjedziemy sobie, żeby go nie zwalniać. Dobra, no ale kolego odjedź ode mnie, to nie będziemy się haczyć. Dobra. W ogóle nie wiem, czy ja mam to działo dobre założone, czy nie. Już nie pamiętam nawet. Cholera.
Tam pojechał już Magic. Dobra. Jak nas w ogóle wylosowało? Z ósemkami, no ładnie nas wylosowało. Jak widać wojna, czyli zniszczone budynki, są gruzowiska. Arta, to mnie niepokoi właśnie, Arta. No kurwa, czego to się pcha? A pierdolę, nie może kurwa koło mnie przejechać, tylko musi. Ekstra. Ekstra. O, czołgi ciężkie siedzą na linii A. Robię tutaj błąd, bo się zbliżam niebezpiecznie do meda, który może mnie objechać. No ale... Dobra. Arta zaraz poleci. Aż się boję. Uch. Aż się boję. Dobra. Jeden zszedł. Żebym ja zaraz nie zszedł na tamten świat. <clears throat> Dobra. Ale gdzie oni w ogóle wszyscy są? Albo lewą stroną pojechali mapki, albo cholera wie. Tam ci kampią i nie dość, że kampią, to jeszcze przegramy, to coś czuję. Tak mi się wydaje. No tutaj to już będzie w ogóle szedł jak ciągnik w zabłoconym polu. O Jezus. Dobrze, że mu ten lepszy obrót robię, ten perk, bo jeszcze... I wszystko zjeżdża. Jupila. No, a tutaj nie trafię. E dwadzieścia pięć. Podpalony. Okej, dobrze jest.
Pocisk w humorze powinien mówić. No dobra, i teraz tak. Gdzie ja mam w tej chwili jechać? Nie mam pojęcia teraz. Łupie ktoś z górki. I tam. Jasny szlag. Kur... Tu coś... Skąd oni strzelają? Pieprzony Indian Panzer. What the fuck? Ach, kurde, po gąskach dostał i dupa. Nic więcej. On będzie wyjeżdżał, żeby świecić, skurczybyk. Zafajdany. No aż kurde, pieprzony. Ach, cholera. No pięknie. Nie, nie, nie mam dobrego pola na przestrzał. Może tu? Kurde, wszystko rykoszetuje. To jest ewidentnie przegrana. A już nie będziemy tracić czasu. Chociaż ja bym mógł inaczej tu pojechać. O! Coś mnie widzi. Co? Przewspaniale. The fuck? No, teraz zanim naprawię gąski, to...
Dziękuję, dobranoc. <clears throat> O. Kierowcę ma zamordowanego. <clears throat> O. Dobra. Jebut, jebut. Ciri. No cóż, bieda. Bieda, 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 bieda. O, minus dziesięć tysięcy. Jakiś wspaniały wynik. I te uszkodzenia. Mm. Dobra, operacje. Jakie my mamy tutaj operacje? Pan zniszczy pięć razy w swojej bla bla bla. Zniszcz przynajmniej trzy pojazdy może być. Skup się na pozytywach. Ale to na razie wyłączymy. Asystuj zadanie. Dobra, niech będzie to. Jedziemy dalej. Mister Klocek. <clears throat> Ale mi ładnie jak Panter zasadził w te w talerze na górze. Jest dobra. Pojadę je banana. Jakby wyjechało ich więcej, to może coś tam można zdziałać, ale tędy odpada. To raz, że pod górkę i ciężki teren. Tutaj mam z górki. Ósme tiery. Jest ktoś ze znajomych? Nie ma. Nie. Jest jakiś Damian kropka P L.
Kurwa, co oni robią? No. Tak, wszyscy pojechali tutaj, no nie, no jasne, spoko. Spoko, spoko. <clears throat> Ciekawe, co, co, co z tego wyjdzie, żeby to nie wyszła jakaś wielka farsa. <laughs> Bo jak pojadę drugą stroną, no to ja już się nie, wrac- nie wracam, bo to mija się z celem w ogóle. Ale chyba nie, chyba cię... tutaj ciężkie są. A, tylko że ja będę miał problem z Isem trzecim, z jego przebiciem, bo mam tą armatkę drętwą. Już mnie coś widzi. Już coś celuje. Coś na, przed nami jest. Znowu. Czyli coś tutaj jest. Coś tutaj jest. Ewidentnie. O właśnie. Tak jak mówiłem. No ale z takiej odległości to on mnie będzie przebijał, więc to jest słabizna trochę. T dwadzieścia osiem to trzeba grać na średni dystans, a nie na taki krótki. O Jezus, jeszcze ten. O Jezus. No, ewentualnie mógłbym...
Gotów do strzału. Wróg patrzy prosto na nas.
A i jeszcze nie mam naprawiaczki. No pięknie, po prostu zajebiście to zrobiłem. Nie no, trafia mnie, trafia mnie w kopuły jak chce. Jeszcze radio oberwało, nie no, miodnie. No jeszcze armata! Jasny szlag.
Załadowany i gotowy.
Uff, ale szczęście. Ale szczęście. Ale nie ma naprawiaczki, znowu zapomniałem zamontować, by trafił. A, teraz będę się klepał siedem kilometrów na godzinę. Wow, baby, baby, baby. Rewelacją po prostu. Ja pie... Wszystko jest ok, ale... <laughs> Ale no mówię, to, to jest... Tak jak widać, na blisko to ten pojazd nie ma w ogóle szans, mimo że on ma armatę i kupę tego pancerza, to tak naprawdę no, ma odsłonięte te grzybki do góry, te włazy i no i to jest jego największa bolączka. Chociaż od spodu chyba też mnie ten luf przebił, nie, nie, nie jestem pewien, ale któryś strzał tam padł właśnie niżej. Ale już widzę, że pada, pada bardzo szybko tutaj to samo, co w amerykańskich ciężkich działo, silnik. O, w mordę. Arta jest na górce. Tylko ciekawy jestem jak z załogą. Jest gość, ale... Ale... Jest widoczny? Jest. Kurde, z tego to teraz nie trafię. To jest... Yy... Raczej... Raczej niemożliwe. No teraz poszło. Tam, gdzie wycelowałem. <clears throat> Mordę jeża, jak to się telepie. <clears throat> To z góry jak mi sieknie, to na pewno trafi. To, to, to nie ma to tamto. A... Psia jucha. No, Amorak poleciał. Dobra. Okej. Wszyscy.
Świetna robota. tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć. No tak. Tak sobie, mogłoby być lepiej. Ale cóż. A fuck! Zapomniałem znowu zamontować tego. O Jezu, naprawiaczy i apteczek wziąć. Ja pieprzę. I tak będę jeździć bitew tak jak jeździłem? Te dwadzieścia albo te trzydzieści dwa, nie? Ruszałem bitwę i zapominałem sprzętu eksploatacyjnego. Spoko. Oh. Dobra, artylerii tutaj nie ma, więc można się pokusić o stronę. A, T dziewięćdziesiąt pięć, o, się przyda. O Jezu, dziesiątki. No to chyba raczej, chyba raczej tutaj za dużo nic nie zdziałam.
Okolicy są jednostki wroga. Zniszczyć je albo zająć ich bazę.
Bo jak takie E trzy mi smyrnie, to tam nie, to urwie mocno. No będzie mi tak urywało, że oho. pięć T D ków u nas, pięć T D ków u nich, wszyscy pojadą <laughs> po krzakach się kampić, gdzie to spoko, to będzie, to będzie ciekawe, to, to będzie naprawdę ciekawa chyba bitwa. Albo jedna strona będzie padała jak kawki, albo druga. Teraz będzie nerwówka. Kto pierwszy wyjedzie, ten otrzyma, nie? Bułę. O, wyjechał. Oj, jestem wykryty. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Elegancko. Mnie się to podobało.
Gotów do strzału.
Co ty tak tańcujesz?
Wróg patrzy prosto na nas.
Aha, no właśnie, w kopułki mnie trafia. I to jest to. O właśnie. O właśnie. Silnik znowu.
Pięknie. Tylko gdzie on mnie kurwa trafił, że on mnie przy... A, w pancerz przedni, no jasne. Ale s***. Ale kupa. E pięćdziesiąt M. E, muszę zobaczyć, jaką to ma w ogóle penetrację, bo nie chce mi się w to wierzyć, że... Chyba że... Nie, na goldzie on nie strzelał, bo nie, nie leciały goldy. E pięćdziesiąt M. Kurwa. Wyświetl dane, dane czołgu. Penetracja pociskiem dwieście trzy do trzysta trzydzieści osiem. Yy... No właśnie, tylko... No mniejsza o to. Po prostu zgnoił mnie jak, jak psa. Dobra, to będzie na tyle. Będę musiał wyjść z, mieszka- z mieszkania, z domu. A więc może jeszcze później coś tam pokombinuję, powstawiam, po, po, po streamuję. Dzięki bardzo, trzymajcie się.